Prądnik Czerwony, ulica Strzelców 21. I zaraz sobie zobaczymy niemiłą niespodziankę tutaj. Niestety. Strzelców 21. I niestety wymienili osiedlówkę na Lift Service. Jest winda obok ThyssenKrupp. Rok produkcji 2007. 14 pięter. Strzelców 21. Kolejny raz. Mamy tu windę ThyssenKrupp. Rok produkcji 2007. Jest to pierwsza nowa winda na Prądniku Czerwonym zamontowana w 2007 roku. Montowana również pod nazwą Lift Service. I niestety w tym bloku wymienili osiedlówkę. Zaraz zobaczycie. Zaraz się nią przejedziemy. I niestety nie ma już osiedlówki. Jest Lift Service kolejny. Pierwszy raz taka sytuacja na Prądniku Czerwonym. Dwie nówki obok siebie.
Zobaczcie. Zwykły taki blaszak. Pachnie jeszcze nowością. Rok produkcji 2021. Wymienili zmodernizowaną osiedlówkę przez Lift Service w 2021 roku. Uruchomiona w kwietniu 2021. Niestety nie ma już tu osiedlówki. Jak tak dalej pójdzie, to już nie będzie w ogóle po co jechać na Prądnik Czerwony, bo tu będą już praktycznie same lift serwisy wszędzie. Tu nie mamy już takiej nawet okleiny, jest tylko po prostu sama blacha. Obok mamy również ThyssenKrupp, rok produkcji 2007. Nie ma osiedlówki w tym bloku.
Wyjście z budynku.
Niestety wymienili tutaj. Kolejna nówka. To może jeszcze na szóstkę się przejedziemy, żeby coś dopowiedzieć. Po prostu wymienili zmodernizowaną osiedlówkę przez Lift Service. W sumie mieli je wymieniać w późniejszym czasie, ale jednak wymienili w tym bloku.
Piętro szóste.
Miałem w sumie zamiar w planach nagrać tą osiedlówkę właśnie do drugiej części licencji na Prądniku Czerwonym. No i niestety już nie nagram. Z tego względu, że nie ma już tu osiedlówki. Jest kolejny Lift Service. Kolejny z kolejnych lift serwisów. Za niedługo to tu nie będzie w ogóle żadnych osiedlówek. Strzelców 21. No tego bym się nie spodziewał, że wymieniam zmodernizowaną osiedlówkę w jednym z tych 14-piętrowych bloków przy ulicy Strzelców. Mamy dwie nówki w tym bloku. To tyle na ten odcinek. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia już następnym.
I'll go. I'll go. I'll go. I'll go. I'll go. Go wherever I don't know. I'll go. Go wherever, ever. I'll go. Go wherever I don't know. I'll go. Go wherever, ever. I'll go. I'll go. I'll go. I'll go. I'll go. I'll go. Go wherever I don't know. I'll go. Go wherever, ever. I'll go. Go wherever I don't know. I'll go. Go wherever, ever. I'll go. Go wherever I don't know. I'll go. Go wherever, ever. I'll go. I'll go. I'll go. I'll go. I'll go.
I'll go.